Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny, to jest Rycu dzisiaj, 9 dzień października, to jest sobota, to jest specjal taki malutki, co jest właśnie Rycu, związany z tym, że chciałem Wam naprawdę powiedzieć coś ważnego. 90 widzów, 90 widzów. Pestka. Nie lubię pestek. Dobra, wracając, bardzo dziękuję po pierwsze za <laughs> nie przekroczenie, tylko za to, że 90 widzów to troszkę jest. Tylko szkoda, że tych wyświetleń jest tak mało, ale zapewniam Was, że jak wróci ta technologia, czyli mikrofon jakiś tam, który mam cały czas i ramię robota, które sobie niedawno kupiłem. <laughs> Śmieszki, heheszki, ale tak, dzisiaj nie wiem jak nawet to nazwać, ale powiem wam <laughs> naprawdę. Ostatnio się zastanawiałem nad tym Facebookiem, czy go po prostu nie wywalić, bo takie informacje, jakie są po prostu na Facebooku, to zaczynam po prostu zaczynać wątpić w... No po prostu zaczynam wątpić w ludzkość po prostu. I w to, że nie jest inteligentna. Po prostu. To chodzi o taki wpis jednego ze moich znajomych na Facebooku, którego w zasadzie prawdopodobnie nie znam. Albo po prostu mi się wydaje. Ale ja lubię tak po prostu czasami, ale ma podobne do mnie przekonania. Oczywiście ja jestem osobą otwartą na każde przekonania i jestem otwarty na wszelkie jakieś tam dyskusje. Ja nie jestem taki, że ty uważasz inaczej, to ja z tobą nie gadam. Nie, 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 nie. Nigdy tak nie miałem. Nigdy tak nie miałem. I częściej staram się właśnie prowadzić do dialogu niż do konfliktu, bo zawsze właśnie te wszystkie takie konfliktowe rzeczy to <laughs> najczęściej się kończą tym, że ta druga osoba twierdzi, że jestem chamem i prostakiem, bo zazwyczaj <laughs> tak się kończą u mnie konflikty, że no nie potrafię, nie? Jak ktoś już wchodzi ze mną w konflikt, to już wtedy nie potrafię się pohamować. Nie, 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 nie. I póki jeszcze nie ma konfliktu, jest dyskusja, to okej, wszystko jest spoko. Zaczyna się konflikt tak zwany, że osoba na przykład mi zarzuca kłamstwo albo zarzuca mi brak wiedzy, no to ja wtedy <laughs> zaczyna się tak zwany, no No za przeproszeniem shitstorm, nie? No dosłownie shitstorm, nie? Ja nie potrafię wtedy wyhamować, nie powiedzieć sobie slow down, on już dostał, on już nie żyje, nie? Już nie musisz go dobijać kijem, on już nie żyje, nie? No to jest mniej więcej taki poziom. Ogólnie chciałem powiedzieć, to jest taki vlog pod tytułem dlaczego że też Wardęga, na przykład Wardęga się zajmuje sprawami takimi pod tytułem skamerzy i pod tytułem tam <laughs> już różni youtuberzy, którzy chcą zarobić w dobie pandemii na skamie i on ich oskarża o to, że oni robią złe rzeczy na YouTubie. Tylko tyle powiem. Nie Wardęga. Nie, nie, nie. Oni nie. Ale rządzący to jest dopiero. Ale Wardęga za bardzo się boi. Jest za bardzo cykorkiem malutkim, żeby takie rzeczy robić, czyli postawić się rządowi, pokazać dane, twarde dowody na to, co się dzieje. No to trzeba mieć twardy tyłek. No ale niestety takie osoby jak Wardęga, Rojo, Isamu, czy nawet PewDiePie, no nie mogą mówić takich rzeczy pod tytułem, że zakuwanie to jest nie do końca. Nie mogą mówić, że koronademia jest zaplanowana. Nie mogą takich rzeczy. <laughs> Ostatnio się dowiedziałem, że słowo na P, a kończące się na demia, jest zakazane. I po prostu jak to powiesz, no to twój film prawdopodobnie zostanie sprawdzony pod tytułem tak zwanych <laughs> danych medycznych, za które chyba pół roku? Przesadzam, ale ileś odcinków temu został mi film usunięty, który był jednym z lepszych filmów, ale jakby ktoś go chciał, to na pewno go gdzieś udostępnię, bo jest jednym z fajniejszych filmów, ale ja zawsze o tej pladze aktualnej mówiłem już praktycznie od samego początku. Nim zaczął ktokolwiek o tym mówić, to ja już zacząłem takie powolne ruchy robić. Na początku spokojnie, ale <laughs> tam się rozgrzałem. <laughs> Rozgrzałem się. Dobra, wracając. Panowie, panie, bo nikt wam nie powie, nikt wam nie powie tego, co wam teraz <laughs> powiem. Czyli po prostu o tym, że Po prostu nie ma takiej aktualnie siły, która by nas wróciła znowu do tak zwanej do powrotu, czyli do stanu przed właśnie tej sprawie, <laughs> która nas przez praktycznie już drugi rok cały czas nas gryzie i nikt nam nie pomoże. Nawet dziki trener został zbanowany i nie wiadomo co z nim. Ani na Facebooku, ani na YouTubie. Nigdzie go nie widać. I w zasadzie <laughs> można powiedzieć tylko tyle, no, że w zasadzie nie ma. Facet był i go nie ma, więc... Natomiast jeżeli chodzi o to, co się dzieje, to nie ma takiej siły. Nie wierzę, że nawet jak Konfederacja przyjdzie i wygra na przykład przyszłe wybory, to nie wierzę w to, że cokolwiek się zmieni. A jeżeli się zmieni, to na pewno bardzo szybko będzie to ukrócone w sposób protesty, różne burdy, różne blokowanie na przestrzeni Unii Europejskiej. Będzie normalnie tak trudno według mnie, jeżeli nie lubię żadnych rządzących, żadnych, ale gdybym miał wybierać, to aktualnie Konfederacja najlepiej mówi. Najlepiej mówi właśnie Konfederacja. Nie lubię opozycji, nie lubię rządzących i to bardzo. Wierzcie, że jest na równi aktualnie z PO. PiS i PO to są te same typki dla mnie aktualnie. I równie dobrze mogliby skończyć na tej samej bezludnej wyspie i wszyscy by imprezowali <laughs> na imprezce. Bo było fajnie. <laughs> A ja pierdzielę, powiem wam. Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jestem w totalnym takim odrętwieniu czasami, ale planuję właśnie takiego grubego vloga nagrać o tym, ponieważ jeszcze wiecie, że mam drugi kanał, nawet jeżeli bym dostał strajka, to planuję zrobić naprawdę taki poważny i bardzo dogłębną analizę tego, co się dzieje. Z danymi, z wykresami, z porównaniami i to będzie grube, naprawdę grube. Choćbym nawet miał dostać na to konto bana, To się opłaca. Według mnie opłaca się i na pewno i naprawdę przepraszam oczywiście wszystkich 90 moich widzów, ale to, co się dzieje, to musi zostać wytłumaczone i ja nie będę się czuł dobrze, jeżeli to nie zostanie ujawnione. Ale wam dziękuję oczywiście za wysłuchanie tego vloga. Nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka. Nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba. Like, subscribe and see ya next time.